No robię, ja mam już dosyć, no.
No nie, ale to zepsułeś!
No co no?
Ale to ze... co to jest?
No nie, no stary!
Co ty zrobiłeś? What the fuck? Siemanko, ja jestem Blow i w dzisiejszym odcinku Narina wpadła na genialny pomysł, ponieważ dzisiaj będziemy robić sobie zdjęcia, a raczej ja będę robił zdjęcia, ponieważ Narina przygotowała jakieś zdjęcia, które ja będę musiał odwzorować. Dużo złego mnie czeka?
To wam... Nie, ja uważam, że to będzie po prostu zabawne.
Dobrze.
Już się tak nie stresuj.
Tak, jestem ciekaw. Przygotowała między innymi kwiatka, czy na przykład jajko. Nie wiem, po co mi jajko, ale mam nadzieję, że nie będę rozbijał sobie na głowie. A to wszystko z pomocą tego telefonu, który otrzymałem do testów, Xiaomi Redmi Note siedem, i będziemy testować aparat tu.
Czy to ma paluszka z tyłu?
Tak, tak.
Możesz odblokować palcem z tyłu?
Technologia. No, ale będziemy testować aparat, ponieważ tylni aparat ma czterdzieści osiem megapikseli, a przedni pięć, także jestem ciekaw, jak sobie poradzi i wydaje mi się, że, że może być ciekawie. Także zobaczymy te fotki. A teraz no lećmy po prostu. Narina, pokazuj, co masz dla mnie przygotowane.
<laughs>
Otrzymam od Narini ukulele i pewnie będę musiał zrobić zdjęcie, że grom na tym ukulele. Pokazuj, jakie zdjęcie mam odwzorować.
Tak.
O co chodzi? Jak powstaje pomysł na zdjęcie, gdzie chłop dmucha w gitarkę, ukulele?
To nie jest gitarka ukulele, tylko to jest ukulele po prostu.
To jest też ukulele tutaj?
No tak, no to jest ukulele, po prostu ma inny kolor.
Narina, przygotowałaś się, dobrze.
Ty musisz się skupić, żeby tak...
Ale to jest durne. Gościu trzyma ukulele i w to dmucha jak na...
Dmuchać.
W...
Jak na flecie, no. Może mu się pomyliło, Boże. No zobacz, też brązowy jak flet.
Dobrze, okej, okej, będę się starał zrobić coś pięknego, ty Narina rób fotę. Poza tym co do tego telefonu jeszcze jestem ciekaw baterii, ponieważ słyszałem, że dobrze trzyma, także to też sprawdzimy. Jak on to trzyma? Czy ja dobrze trzymam? Pokaż mi, bo to trzeba odwzorować, konkretnie trzeba.
Ej, to jest pająk i tka się na tobie. <laughs> Fuj, ale ochyda.
Chodź Narina.
Weź go. Fuj, jest nić pajęcza na tym ukulele, wytrzyj o siebie.
Dobra, rób fotę.
Uwaga, skup się, tylko tak... Dobrze, to jest koncert życia, dawaj, miliony ludzi ciebie w tym momencie słucha.
Mogę już przestać?
Tak, już zrobiłam kilka zdjęć.
Czy ja robię zdjęcia, jak dmucham do ukulele?
<laughs> Zobacz, ale zobacz, jaki ty jesteś wręcz purpurowy trochę na twarzy, tak się starasz, jestem z ciebie taka dumna.
Powiem ci, że nie, nie wiem, co ci powiedzieć.
No dobrze, starasz się.
Zdjęcie jest prześliczne. Poczekaj, jeszcze porównajmy do tego, które zrobione było wcześniej. Ty, no naprawdę, jak dwie krople wody.
Ej!
Sami ocencie, co myślicie. Moim zdaniem widać podobieństwo. Dawaj kolejne zdjęcie.
Dobra, kolejne zdjęcie, jakie ci wybrałam, mój drogi.
Już się boję. O co chodzi? Znowu zapytam, o co chodzi z genezą tego zdjęcia? Jak ktoś wpadł na pomysł, żeby zrobić zdjęcie gościa, który albo jest gruby, albo jest w ciąży, a poza tym trzyma kwiatka.
Ja myślę, że facet... Uważam, że to jest bardzo romantyczne zdjęcie i byś się w nim odnalazł. Jesteś taki romantyk delikatny. Zostaw, nie bij się ukulele po twarzy.
Róbmy to zdjęcie.
To idę po kwiatka.
Czemu ja się na to zgodziłem?
Karol.
What the fuck?
Are you ready?
Mhm. No przygotowanie na najwyższym poziomie. Dobra, jak wyglądam z brzuszkiem?
Zdążyliśmy. Eee, ta.
Bo to ja muszę, ja jestem naprawdę ciekaw, jak ja wyglądam, także zróbmy to zdjęcie, jeszcze spojrzę, jak, jak to zdjęcie wygląda.
Okej.
Co to jest za zwiednięte?
Wiem, bo zapomniałam do wody w nocy włożyć.
Jak on to ma, tak?
Dobra, z tej strony kwiatek. Trochę ogodaj.
A mogę zobaczyć jego minę?
Okay. Tak, jesteś taki romantyczny. Musisz zrobić takie... Hmm. No ale zrób ten dźwięk. Mm, wy, wymawianie dźwięku pomoże ci w ogólnie mimice, no.
Mmm. Dobra. Mmm.
No, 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 no. Dobra, czekaj.
Czemu ja to robię?
Bardziej musisz głowę pochylić, ci spada upadek.
Mmm. No robię, ja mam już dosyć, no.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jesteś romantyczny i czekasz na swoją żonę, która niedługo wróci z pracy i chcesz być dla niej miły i kochany.
Nie, ja już mam dosyć.
Jak ci się podoba? Jak się w ogóle czujesz? Chcesz może pić albo usiąść?
Dobra, pokaż, pokaż mi to zdjęcie, ja już chcę to wyjąć.
Nie no, Bobo. Zobacz, jakie ładne.
Wyglądam po prostu, jakbym by miał, nie wiem, jakiś brzuch piwny, a nie był w ciąży.
No trochę tak, ale no...
Wygląda to tak źle, pokaż mi to.
Czyli co, nie chcesz być w ciąży?
Jezus, jeszcze...
Karol! <gasps> Kopię! To chyba dziewczynka.
No powiem ci tak, zdjęcie naprawdę podobne, gdyby nie to, że kupiłaś coś takiego zwiędłego. No i że tutaj, tutaj mam taki, wiesz, oddziela mi się to, ale nie no, naprawdę fajnie, fajnie.
Nie, ono nie, nie było zwiędłe, no po prostu.
Dobra, czy masz jeszcze więcej takich głupich zdjęć?
Mam. Teraz może zrobimy to.
Znów zapytam, o co chodzi? Jaka była geneza, że to dziewczyna dotyka gościa po cyckach i język? Dobra, zróbmy. Super zdjęcie. Oh yeah.
Musimy poprosić o pomoc kogoś.
Tak.
Idę szukać kogoś, kto złapie Karola za piersi.
Ty mnie to złapiesz. Musimy kogoś znaleźć, kto będzie aparat trzymał. Mateusz nam pomoże, więc ogólnie robimy taki motyw, że musimy odwzorować zdjęcie, które Narina przygotowała. Zdjęcie jest takie. Musisz nam po prostu pstryknąć fotę. Przyjrzyj się jeszcze raz.
Ale jestem niższa od ciebie, muszę na czymś stanąć.
Ok.
To się nie rozwali?
Nie, nie rozwali się.
Obiecujecie?
Obiecujemy. O tak.
Mocniej.
<laughs> Ale gości znam, za ty cyckasz mi głupio. <laughs>
Adam, czy ja powinienem już iść, bo naprawdę ze zdjęcia na zdjęcie robi się coraz gorzej. Ja nie wiem, co Narina dalej przygotowała. Mo- mogę to zobaczyć?
Ale ty cierpisz na tym zdjęciu.
Zdjęcia są naprawdę cierpiące, no.
Ja się dobrze bawiłam.
Ja tutaj też, no.
Teraz będzie tylko lepiej.
Okej, zaliczone, ale nie chcę już zdjęć z tobą.
Dobra, poczekaj.
Dawaj, bo ja już jeszcze nie mam dosyć.
To musisz poczekać, ja idę jajko przyniosę, dobrze?
Proszę, dalej. A, jajko. A mogę zobaczyć to zdjęcie?
No. Jeszcze nie. Zajmij się sobą na razie.
Dobrze, dobrze. Chłop w garniaku z jajkiem na głowie. <laughs> O co chodzi? Jak ona to znalazła w ogóle? Dobra, ale tu będzie prościej, bo zrobię sobie po prostu selfiacza. To, co mi się podoba w Androidach, to jest asystent Google, który jest po prostu zarąbistą sprawą. Na przykład opowiedz żart.
To jeden z moich ulubionych dowcipów. Jaki jest ulubiony film science fiction owadów? Termit, Nator.
O, uh, sucho.
Ale chrupie fajnie.
Nie jedz tego jajka. Dobrze, więc Narina przygotowała... No proszę cię, psujesz mi zdjęcie. Więc teraz będę musiał nałożyć na swoją głowę jajko. Przepraszam, nie ucharakteryzuję się, nie będę łysy, ale mimo wszystko wydaje mi się, że to świetnie wyjdzie. Trochę mi przykro, że to jest takie tłuste, ale okej.
To robisz w trybie selfie?
Tak, zrobimy selfiaczek. Ty, to nie jest takie łatwe jajko. No ono spada! Nie wiem, czy ale wszyscy na mnie jakoś tak dziwnie patrzą. Masz, zjedz sobie. Tak wygląda to zdjęcie. Szczególnym, pięknym aspektem jest ten aspekt tutaj. Świetnie, Narina, wyglądasz, świetnie. A to jajko na mojej głowie jeszcze lepiej. Dobra, pokazuj ostatnie zdjęcie i kończmy to. Już nie chcę.
Karol! Baterię rozładujesz. Dawaj.
Jeżeli znacie tą muzykę, z jakiej gry, to piszcie w komentarzach. No, a teraz Narina, ostatnie zdjęcie. Pokaż mi je. Się doczekać nie mogę. Na pewno Narina przyniosła mi krzesełko, tylko nie wiem po co.
Krzesło jest mało inwazyjne.
Czy ten gościu przypomina trochę mnie z twarzy, można by powiedzieć. Ale jak chcesz zrobić, że ja patrzę na swoje stopy?
Ja będę stopami. Ja usiądę i zrobię stopę, a ty musisz, wiesz, zrobić minę i rękę ustawić tak, żeby twój łokieć kończył się tak jak moja noga, widzisz? Tu.
Wow, to będzie ciężkie. No dobrze. Zdejmiesz?
No a co? Będziesz miał buty na dłoniach, stopach, czy czymkolwiek to jest? Będziesz miał bransoletkę niby na ręce.
Dobra, róbmy. Jak to trzeba zrobić? Poczekaj. Ty musisz tak i tak musisz tak zrobić stopy. O tak. Masz jeszcze przepocone stopy.
Co? Nie mam przepoconych stóp, tylko jest niepoważny.
Dobra.
Są mięciutkie.
<laughs> Uwaga, boję się, czy cokolwiek z tego wyszło.
Nie.
Pokaż! No nie, ale to zepsułeś!
No co no?
Ale to ze... Co to jest?
No.
No nie, no stary!
Co ty zrobiłeś?
No bo wy źle
To w ogóle nie
Musisz trochę dalej!
robicie.
przypomina tego. Ej.
No ej, no to Narina, musisz inaczej.
Postaraj się.
Tak.
E, bliżej, bliżej.
Jezu, gorąco.
I ukucnij. No nie, tego nie, no właśnie nie.
Ale nie jesteś za blisko?
<laughs> To jest ciężkie zdjęcie, moi drodzy, naprawdę.
Czy ty w ogóle wiesz, co robisz, Marcinczak?
Nie, nie pamiętam. <laughs> Dobra.
Pokaż! No nie!
No nie wiem, jak to zrobić, no.
Stary! Ale może, może ty, Wiki, będziesz umiała.
Wiktoria, pomóż. Ja się poddaję.
Dobra, ale to musisz zrobić taki łuk. No tam był taki łuk.
No dobra, ale
Mus-
A, a, a.
to było...
Bardziej muszą być wygięte
No nie no.
A ja, a ja,
jeszcze.
Ale to było w Photoshopie zrobione, to...
ja...
No i co z tego, a my to wiesz.
A!
<laughs>
Proszę tutaj, pan Karol, tu, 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 bliżej, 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 bliżej.
Tu?
Czekaj, czekaj.
Nie.
Musisz, Narina, do siebie lewą sto. Dobrze, dobrze. Ale Karol, trochę wyżej, trochę wyżej, trochę wyżej. Nie wiem, państwo, moi drodzy, czy wam o to chodziło.
Uwaga, uwaga. Jestem pewny, że Wiktoria zrobiła to idealnie. No wciąż lepiej niż...
<laughs>
Ja robię bardzo dobrze, tylko po prostu po swojemu, no.
Na pewno lepiej niż to, no na sto procent. No, także jak ci Narina podobało?
No ostatniego nie zaliczam, ale może trochę za trudne wybrałam, fakt.
Także ja wam dziękuję za oglądanie. To był ciężki odcinek. Przetestowaliśmy sobie też telefon Xiaomi Redmi Note siedem. Bardzo dziękuję za wysłanie i za możliwość przetestowania tego telefonu. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to strzelcie łapkę w górę, komentarz, suba i widzimy się w kolejnych. Mam nadzieję, że nie wymyślonych przez Narinę.
Ej, podobało się wam, powiedzcie, co? Jak wam się podobało, to napiszcie: Narka, jesteś super i masz ekstra pomysły.
Trzy... No, trzymajcie się i piona.